Zapraszamy na WikiBR. Jak osadzić orba? Udajemy się do dowolnego handlarza. Klikamy zakładkę Orby. Przerzucamy przedmiot, który ma możliwość osadzenia orba, pamiętając, że nie każdy orb pasuje do każdego rodzaju ekwipunku. Orb w momencie osadzenia zostaje przypisany do postaci. W tym miejscu mamy podpowiedź, jaką największą wielkość orba możemy włożyć do przedmiotu. Odpowiedni orb załadujemy poprzez przeciągnięcie lub kliknięcie prawym przyciskiem myszki. Osadzanie orbów jest darmowe. W celu zakończenia procesu klikamy przycisk Osadź. Na zakończenie tego krótkiego materiału wrzucam Wam tabelkę z podziałem orbów na rodzaje.